Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba i w dzisiejszym filmie będę mógł tylko chodzić do tyłu. Tak, po dwu zbinduję sobie tak jakby chodzenie do tyłu, chodzenie do przodu totalnie wyłączę i będę musiał tak grać. Ale zanim przejdziemy do tego filmu, zanim zobaczycie, jak będzie mi szło, to pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję, ponieważ ja filmy wrzucam codziennie, więc sub z dzwoneczkiem jest bardzo ważny, polecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Okej, pierwsze co muszę zrobić, to tak jakby po dwu przypisać sobie chodzenie do tyłu, czyli tak jakbym chciał chodzić do przodu, tylko że będę chodził do tyłu. Czyli sobie odbindowałem ruch do przodu i ruch do tyłu i ruch do tyłu to będzie W. Okej, zaraz zobaczymy, czy to będzie działało, tylko gdzie by tu sobie polecieć? Zapomniałem! Przecież ja teraz nie będę leciał do przodu, więc szybko dajmy sobie ruch do przodu S. Okej, git. Więc teraz S, naciskam i lecę do przodu. Jak to dziwnie działa! Dobra, jak sobie wylądowałem, to od razu to odbinduję, bo ma nie być w ogóle chodzenia do przodu, więc do przodu odbindujmy to w ogóle. To jest mi niepotrzebne. Okej. Przeszukajmy. Mój cel na ten odcinek to jest zrobienie jednego fraga. Ja też nie mogę sprintować do tyłu. Ej, to jest tak dziwne. Zróbcie to sami w Fortnite. To naprawdę będziecie w szoku, jak można nie umieć grać w ogóle w Fortnite'a. Gościu jest już tutaj przede mną. No to fajnie. Że się fajnie bawisz, kolego. Kolego mój kochany. No chodź. Ta. Generalnie jak sobie teraz tak idę, to pomyślałem, że jakbym to puścił tak jakby w odwrotnym tempie, to bym szedł do przodu i to wszystko by tak dziwnie wyglądało tak naprawdę. Ale jeżeli chcecie, aby taki odcinek pojawił się jeszcze raz, ale żebym grał z jakimś kolegą, no to zostawcie łapeczkę w górę, bo jak będzie 100 łapek w górę, no to robię ten sam challenge, tylko że z kolegą. To będzie nawet spoko. I odkryłem już sposób, jak mogę lecieć do przodu. Lecieć, nie chodzić, tylko lecieć do przodu, więc muszę wyskoczyć i po prostu włączyć automatyczne chodzenie. I w następnej gierce polecę sobie na Salty, ale tym razem jest tutaj lama. Dobra, wydaje mi się, że już powinienem tutaj wylądować, jak tu jest lama. Proszę, nie przylatujcie tutaj, ziomeczki. Po co? Po co to robisz? Po co to robisz? Ktoś jeszcze do mnie napisał. Dobra, tym razem Salty, tylko już muszę zacząć lecieć do tyłu, bo będę tak jakby latał na parasolce i chodził do tyłu. I przede wszystkim chciałem wam mega podziękować za 5000 subskrypcji. Już jest nawet ponad 5000, ale dziękuję wam bardzo. Nawet nie wiem, gdzie już lecę. Aha, cześć. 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 Chciałem się zapytać, czy to jest w ogóle wykonalne wylądować na zalewie zastoju, poruszać się tylko tyłem i przeżyć? Wydaje mi się, że to nie... Będę patrzył ogólnie na minimapę, gdzie ja ląduję, bo generalnie to ja nic nie widzę, oprócz tego, że jestem prawie w domku. Ona jest chyba nade mną. A oczywiście gościu musi mnie zabić. Musisz... Ale po co ty to robisz? Nie potrafisz mnie trafić? Chyba muszę zmienić taktykę. Nie latać na największe miejscówki. To jest dobra taktyka. To jest naprawdę genialna taktyka. Więc polećmy sobie na tą rafę, która jest za mną. Chyba tutaj dobrze lecę, teraz dobrze lecę. Powinienem wylądować na tej górze. Ale słyszę tu kogoś. No nie gadaj, że ktoś tu przyleciał ze mną. No chyba se żartujesz, mordo. Tu gdzieś słyszę skrzynkę. Mam tu skrzynkę.
I co? Co chciałeś? Podjechać osobę, która może chodzić tylko do tyłu? Najgorsze jest to, że ja nic nie widzę. Muszę się patrzeć jedynie na minimapę. Dobra, zbierzmy całą zawartość. Aha, pistolet, pistolet, fajnie. O, i to ja rozumiem, proszę bardzo, SMG, fajne. Odpalam ognicho i szybko piję jakieś potki. Strefa jest bardzo, ale to bardzo daleko. Nie mam pojęcia, jak ja tam mam dopłynąć. Tam jest generalnie łódka, tylko nie wiem, czy coś mi w ogóle da, to, że po nią pójdę. Zobaczymy, jak będę szybko pływał. Ej, dobra, pływanie jest totalnie niewykonalne do tyłu tak naprawdę. Więc chyba jednak muszę się posiłkować tą łódką, która tam stoi za mną. Dobra, generalnie nie jest tak źle. Jakoś tam płynie sobie. Ale dobra, wiecie co? Nikt mi nie powiedział, że nie mogę używać nitro. Naprawdę. I cyk, to jest pływanie. Spokojnie, ja tylko naciskam shifta. To nie jest żadne oszukaństwo, to jest dozwolone. Generalnie jest ciężko, bo ta woda tak szybko płynie, że zaczyna mnie cofać cały czas, ale git. Teraz musimy przez Salty przepłynąć sobie. I można powiedzieć, że oficjalnie zdążyłem. Jestem bezpieczny. O-o! Przyszedł właśnie tutaj kolega. Nie wiem, gdzie on jest. Aha, tutaj. Fajnie. Fajnie się bawisz, kolego. Ale patrz, kto tu jest lepszy i kto chodzi tylko tyłem. Czuję się gorzej, niż jakbym grał na padzie. No i ktoś oczywiście snajpę z 500 metrów daje mi. Wydaje mi się, że jeszcze nie wylądowałem na przyjemnym parku ani razu podczas wykonywania tego challenge'u, więc spróbujmy moich sił. Fajnie, jakby ktoś do mnie przyszedł, bo jednak ja z chodzeniem mam pewne problemy. Słyszę kolejną skrzynię, tuż za ścianą. Cyk, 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 cyk. Okej, git, mamy skrzynię. <gasps> Snajpa! I to jest właśnie to, czego ja potrzebuję. Zobaczcie, mam snajpę. Jakiś tutaj karabinek maszynowy. Idę się od razu postrzelać. Co mi tam szkodzi? W ogóle generalnie chyba dwóch gości tu przybiegło. Z tego, co słyszę. Dobra, zabity. Bez chodzenia do przodu. Fajnie. Najgorsze jest to, że spektatuje mnie tych dwóch gości i oni pewnie sobie myślą, co ten chłop robi? No tego to już trudno by było nie trafić, naprawdę. Dobra, kolejnego trafiłem. Proszę, niech ten ostatni jeszcze się wychyli i pójdę sobie po lucik. Już chciałem się przycelować i strzelić, ale no był szybszy, no był lepszy, no niestety. Znaczy no. Dziękuję wam bardzo, że oglądaliście ten film. Mam nadzieję, że mnie zasubskrybujecie, bo to jest bardzo, ale to bardzo ważne, ponieważ lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Do zobaczenia, pa, pa. No i cześć.